Były prawnik Trumpa jest wściekły USA. Były osobisty prawnik Donalda Trumpa oskarża władze federalne o podwójne standardy. Rudy Giuliani, były burmistrz Nowego Jorku i były osobisty prawnik Donalda Trumpa, ostro zareagował na rewizję przeprowadzoną w jego domu i biurze. Oskarżył władze federalne o niosące znamiona korupcji i podwójne standardy i uderzył w syna Joe Bidena. W oświadczeniu wydanym za pośrednictwem swojego adwokata Giuliani oskarżył władze federalne o podwójne standardy. Jak argumentował, Departament Sprawiedliwości lekceważy prawa konstytucyjne każdego, kto angażował się w sprawy lub był prawnym obrońcą byłego prezydenta Donalda Trumpa. Transakcje z Ukrainą w oświadczeniu zarzuca agentom federalnym zignorowanie podczas rewizji kopii twardych dysków komputera Huntera Bidena. Przypomina, że FBI zdecydowanie odmówiło przejęcia tych dysków, kiedy prawnik oferował je przy kilku okazjach. W opinii Giulianiego syn ówczesnego wiceprezydenta Joe Bidena, Hunter, prowadził z Ukrainą milionowe transakcje biznesowe. Miały one wzbogacać także jego rodzinę. Giuliani nazwał jednocześnie dochodzenie w sprawie jego kontaktów z Kijowem obłąkańczą reakcją wobec polityki Trumpa. Według stacji Fox News nalot był związany z śledztwem mającym ustalić, czy Giuliani nielegalnie lobbował na Ukrainie na rzecz Trumpa. Obwinia się go o to, że chciał znaleźć dowody przeciwko ówczesnemu kandydatowi na prezydenta Joe Bidenowi i jego syna. Giuliani szanuje prawo, to oburzające, że ta reakcja wobec polityki Trumpa zaszła tak daleko, że nienawiść napędzała ten nieuzasadniony i nieetyczny atak na byłego prokuratora Stanów Zjednoczonych i burmistrza, który zrobił więcej dla obniżenia przestępczości niż praktycznie ktokolwiek inny w historii Ameryki, twierdzi Giuliani w oświadczeniu. Były burmistrz Nowego Jorku zapewnia w nim, że szanuje prawo i może wykazać, że jego postępowanie jako prawnika i obywatela było całkowicie legalne i etyczne. Stawia zarzut o skonfiskowanie mu urządzeń elektronicznych z materiałami objętymi ochroną zgodnie z przywilejem klient-adwokat i innymi gwarancjami konstytucyjnymi. Podkreśla też, że nakaz przeszukania dotyczy tylko niezarejestrowania się przez niego jako zagranicznego agenta, czemu nie tylko zaprzeczył, lecz zaoferował, że poprzez swojego adwokata Boba Costello wykaże, iż zarzut jest nieprawdziwy. Władze sądownicze z tego nie skorzystały.